Wezmę sobie te tereny.
Skoro on może wziąć od tak tereny, to ja też.
Muszę zdobyć te wyspy wokół mnie.
Jaki skam, chciałem Wietnam.
Ej, słuchajcie, zróbmy we czterech sojusz i zaatakujmy tego, co ma Kanadę, bo ma zbyt dużo prowincji.
Wezmę sobie te tereny.
Jezus Maria, ile musiałem czekać, aż ten debil mnie doda.
Dobra, atakujemy.
Jasna sprawa. Ale proszę chociaż mnie oszczędźcie.
No dobra. Słuchajcie wszyscy, nasz sojusz jest już na tyle duży, że możemy zaatakować dosłownie wszystkich, kto nie jest w naszym sojuszu. Wezmę sobie tę ziemię. Może jeszcze trochę. Jeszcze. Ej, skoro mogę tak nieskończoność.
Wszyscy się tak ładnie rozprzestrzeniają, a ja tu se tak siedzę.
Słuchajcie mnie wszyscy, musimy zdobyć świat, bo to jest nasze zadanie. Wszyscy mamy ten sam cel, więc czemu by nie zrobić sojuszu przeciwko tym, co podbili tego na Kanadzie. Jeszcze spróbujemy przekonać Żabara i Kransballa do naszego sojuszu, a wtedy świat jest nasz.
Wezmę sobie te tereny.
Powinienem kurwa dostać Nobla za takie odkrycie, jeszcze chwila i będę silniejszy od tego zielonego.
No w końcu. Nie no, tylko jedna prowincja. To jakiś skam czy co? No cóż, sam sobie wezmę ziemię w takim razie. Ty kolorowy wojna.
Kurwa.
Dobra, tyle mi starczy.
Muszę się wzmocnić, a następnie zrealizować plan dzbanek Balla. Za słaby jestem, pora zdobyć trochę więcej ziem. Rozpoczynam etap pierwszy naszego super hiper zajebistego planu na zniszczenie tego sojuszu.
Co za dzbany z nich, idziemy im tam pomóc, bo to nasi sojusznicy.
Ej, patrz.
No co?
Muszę pomóc sojusznikom.
Zabiłeś Milky Way'a, pożałujesz tego.
O nie, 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 chyba w cipie cię szczypie.
Dobra, zielony niech wygra lepszy. To już ten czas, muszę pokazać wszystkim, kto jest najlepszy, wszyscy zginą, nie ma dla nich ratunku.
Co tu się dzieje? Zaraz, co tu robi papież? Ja chyba śnie. I co ja powiem moim kolegom, jak zapytają, jak tam u tego youtubera ze światem według widzów? Co ja mam powiedzieć? Papież mnie rozjebał na kremówkę.
Oby on nie przyszedł do nas, Mr. Emoji. Noż ja pierdolę. Dobra, skoro tak, to będę walczył.
Dobra, rozwalę tego Amongusa obok dla fabuły.
Ej ŻabaR, ja i Rzeczpospolita Obojga Narodów Rolnicza przyszliśmy do ciebie, bo papież wszystkich po kolei atakuje i chcielibyśmy, abyś nam pomógł.
Nie ma problemu, zaatakujemy go razem.
Znajdź Boga. A nie czekaj.
Jaki ja jestem głupi, przecież mogę go zaatakować, kiedy on jest zajęty Europą Wschodnią. Ale fajnie, że nie zginąłem. Na pewno długo przeżyję i papież mnie nie zabije. A jak mnie zabije, to będę się pruł w komentarzach, że zginąłem, a nie chciałem.
Trzeba połączyć siły przeciwko papieżowi.
Pewnie teraz zginę. Ale jeszcze się zemszczę, przysięgam. Patrzcie wszyscy, jestem Koslandia. Jestem zajebisty.
Słuchajcie wszyscy, mam pomysł. Musimy się zjednoczyć w jedno państwo zjednoczonych widzów i wtedy mamy szansę pokonać papieża. Musimy się pospieszyć, bo już zaatakował północną Amerykę. I zaraz przyjdzie do nas.
Ho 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 ho, teraz nie ma z nami szans. Pora wypędzić papieża z Afryki. Dobra, papież, poddaj się, nie masz z nami już najmniejszych szans. Została ci tylko Europa i Ameryka Północna.
A masz ze szmaty.
Udało się nam, pokonaliśmy papieża, teraz możemy się wszyscy podzielić na osobne państwa.
No to pora odrodzić wszystkich widzów. No prawie wszystkich. To będzie trudniejsze niż myślałem. Chciałem Wietnam.
Kluski.
O kurwa, mamy przejebane.
Wezmę sobie te tereny. Przy okazji pomogę sojuszowi numer 1, bo ostatnio mi nie wyszło. Muszę pomóc sojusznikom.
Dzień dobry.
Łatwo z wami.
Yeah! Czekolada miętowa. Bardzo polecam, w Biedronce. Trzeba się czas zrobić cesarstwo Europy.
Sorry, ale bycie po stronie Wojtusia to jedyny sposób, aby przeżyć.
Wy zdrajcy, przez was wszyscy zginiemy. Naprawdę? Ty też?
W końcu potęga tej planety może stawić czoło temu debilowi.
Mam wezwanie do Europy od 3 osób. Dobrze, że nie jestem taki głupi, aby iść tam sam, więc wezmę jakiegoś NPC-ta. Ej, mam pytanie. Jak dam ci trochę terenów Kanady Wschodniej, to pójdziesz ze mną do Europy, aby mi pomóc? No dobra.
Esse é o Atlas, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatão. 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 Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatão.
Esse é o Mozi, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, só quer sosa, sosa, senta palatão. Só quer sosa, sosa, senta palatão. Senta, senta palatão. Senta, senta palatão. Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatão.
Esse é o Atlas, é o brabo da putaria. Esse é o Mozi, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatão. Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatão. Senta, senta palatão. Senta, senta palatão. Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatão.
Tá ligado, chapadão. Mas o que as mulheres querem é o G,
Era pra botar, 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 botar na branca. Botar, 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 botar.
La vida es un carrusel, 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 carrusel,
La vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel, carrusel.
Carrusel. La vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel, carrusel,
Esse é o Mozi, é o brabo da putaria.
La vida es un carrusel. Vamos a disfrutarla.